Panie trenerze, kolejne takie spotkanie, kiedy gracie z wicemistrzem Polski, notabene jeszcze aktualnym. No i mecz taki do jednej bramki, można powiedzieć, w takim piłkarskim żargonie.
No ja się bardzo cieszę, że wygraliśmy ten mecz, bo te mecze przedświąteczne to naprawdę nie gra się łatwo ich, bo gdzieś tam w głowie już siedzą te wyjazdy do domów, spotkania z bliskimi. Także na pewno tutaj uczulaliśmy dziewczyny i prosiliśmy o tą koncentrację do końca meczu i dopiero później, żeby zacząć myśleć tak naprawdę o świętach. No, ja się cieszę, że mimo pewnych problemów gdzieś tam w drugim secie potrafiliśmy z tego takiego dołka wyjść i wygrać tego seta, a później już cały mecz 3-0, także wygrywamy. Kończymy półmetek ligi na pierwszym miejscu w tabeli bez porażki i myślę, że na chwilę obecną to jest dla nas najważniejsze, że zakończyliśmy ten rok zwycięstwem. No i bardzo byśmy chcieli, żeby ten nowy 2017 rok też się dla nas dobrze otworzył, bo dużo grania przed nami, duża intensywność, także na pewno chcemy się do tego dobrze przygotować.
Pierwsza część sezonu już za wami, wszystkie mecze wygrane, kończycie bez porażki, z tego należy się chyba cieszyć. Martwi może troszeczkę ta porażka w Lidze Mistrzyń, ale jak się mówi, nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy.
Dokładnie. Początek Orlen Ligi też, chociaż mecze były wygrane, ciężko nam się grało i nie zawsze te spotkania wyglądały dobrze. Natomiast kończymy tą rundę z kompletem zwycięstw na pierwszym miejscu, także z tego należy się cieszyć i mam nadzieję, że tak samo będzie z Ligą Mistrzyń, że też zaczynamy może nie zwycięstwem, chociaż nie uważam, że do końca był to bardzo zły mecz i że będzie lepiej i mam nadzieję, że to będzie ostatnie, przynajmniej w grupie, porażka.
Jak się popatrzy na wynik dzisiejszego spotkania, to trudno przypuszczać, żeby grał mistrz Polski z aktualnym jeszcze wicemistrzem Polski, no ale wiemy, jakie perturbacje były w Sopocie. To chyba też troszeczkę przykro tobie, zawodniczce, która no, miała okazję występować w Atomie.
A dokładnie. Klub z Atomu był od wielu lat bardzo dobrym zespołem. W każdym roku kończył sezon z medalem, także tym bardziej jest przykro, natomiast to są rzeczy, które nie są zależne od nas. Takie są koleje losu i dużo było zespołów takich, które zdobywały Mistrzostwa Polski. Następny rok nie było sponsora i musiał się cały zespół, że tak powiem, rozpaść. Natomiast uważam, że w zespole z Sopotu są bardzo dobre młode zawodniczki, przyszłość polskiej siatkówki i naprawdę bardzo fajnie się prezentują. Także być może wyjdzie to na dobre.
Część sezonu, pierwsza część sezonu już praktycznie za wami. Kończycie go no, bez porażki. To taki chyba ewenement, bo to się do tej pory raczej nie zdarzało.
Nie zdarzało się. Oczywiście gdzieś tam udało nam się parę razy uciec spod noża. No tego też i się od nas oczekuje, nie oszukujmy się. Mamy wygrać wszystko, co polskie i też i same tego od siebie oczekujemy. Wiemy, jakim jesteśmy zespołem, wiemy, no, że nasz sponsor stawia jakby nam najwyższe cele i też i jakby pokłady duże finansowe też i w nas pokłada swoje, więc no to jest normalne i ja się cieszę, że akurat nam się tak udało, że rzeczywiście nie zaliczyłyśmy jakiejś większej wpadki. Mam nadzieję, że też i będzie przez kolejną rundę i tak dojdziemy sobie do końca. Oczywiście jeszcze marzyłoby się coś więcej wygrać w Lidze Mistrzyń. Niestety ta jedna, jedyna porażka w tym sezonie właśnie w tych rozgrywkach i słabo zaczęłyśmy te rozgrywki, ale mam nadzieję, że gdzieś tam już się odkopiemy po tym meczu i już następne mecze będą no, bardzo dobre w naszym wykonaniu.